Nazywam się Kazimierz Olszewski, <clears throat> mieszkam w Konstantynowie. Moje marzeniem to było lotnictwo i <clears throat> lotnictwo moje zaczęło się od modelarstwa. W 60 roku zacząłem uczęszczać do modelarni aeroklubowej w Łodzi, w której budowałem różnego typu modele i startowałem na różnych zawodach modelarskich, osiągając różne wyniki, z reguły bardzo pozytywne, czyli dobre osiągnięcia miałem w modelarstwie. Następnie <clears throat> po ukończeniu 19 roku życia zostałem powołany do wojska i poszedłem do Technicznej Oficerskiej Szkoły Wojsk Lotniczych w Oleśnicy, gdzie ukończyłem szkołę mechaników lotniczych. Jako mechanik pracowałem następnie w jednostce wojskowej w Łasku jako mechanik samolotów odrzutowych, czyli MiG-21. Po ukończeniu służby wojskowej zacząłem pracować w Aeroklubie Łódzkim jako mechanik lotniczy. W Aeroklubie Łódzkim pracowałem do 1975 roku. Następnie zacząłem pracę w Zakładzie Usług Agrolotniczych w Olsztynie, gdzie pracowałem jako mechanik pokładowy na samolotach AN-2. Pracowałem w kraju, robiliśmy opryski, nawożenia pól, ochronę roślin. Następnie pracowałem w Egipcie jako mechanik samolotu AN-2, jako mechanik pokładowy. Potem pracowałem w Sudanie. Cała praca w Afryce to była ponad rok czasu. W 1979 roku zwolniłem się z zakładów usług agrolotniczych i zacząłem pracę w łódzkich zakładach lotniczych LZR numer 1. W tym zakładzie pracowałem do 1982 roku. W 1982 roku otworzyłem pierwszą prywatną firmę lotniczą w Polsce. Działalnością firmy była budowa samolotów amatorskich. Samolotów amatorskich zbudowałem 12 typów, to jest 19 egzemplarzy. Następnie naprawialiśmy modele, naprawialiśmy szybowce różnego typu. Chciałem jeszcze przytoczyć, że najważniejsze samoloty dla mnie, który był, to Aerosport numer 1, który powstał w 1971 roku. Następnie była przerwa. W W czwartym roku zbudowałem następny egzemplarz samolotu Aerosport 2. Samolot został oblatany przez świętej pamięci pułkownika Zonia, który latał na tym samolocie około 100 godzin. Samolot był bardzo poprany w pilotażu, miał bardzo dobre zdolności lotne. Z następnych samolotów to była łódź latająca, nazywała się Seawitch, była budowana dla kolegi, który mieszkał w Stanach. Te samoloty miały być produkowane seryjnie i miały być sprzedawane na terenie Stanów Zjednoczonych, czyli USA. Następnym samolotem ciekawym to była zbudowana replika samolotu Piper Cub. Oczywiście w wersji ulepszonej, z mocniejszym silnikiem, większa ilość paliwa. Ten samolot do dnia dzisiejszego lata w szkole lotniczej w RPA. Chciałbym nadmienić też, że zbudowany został samolocik o nazwie For You. Jest to samolocik dwumiejscowy. Pierwszy samolot amatorski dwumiejscowy. Zbudowany przeze mnie tutaj na terenie zakładu. Oblatywaczem tego samolotu był pan pułkownik Alojzy Górny, były kierownik Aeroklubu Łódzkiego, następnie prezes klubu seniorów. Samolot posiada bardzo dobre właściwości lotne. Latało bardzo dużo pilotów doświadczalnych, różnych pilotów i wszyscy mają bardzo pozytywne zdanie na temat tego samolotu. Te samoloty miały być produkowane seryjnie. Natomiast w wyniku różnych perturbacji materiałowych nie doszło do produkcji seryjnej. Chciałbym też wspomnieć jeszcze łódź latającą Seawitch. Ta łódź to jest dwumiejscowa łódź latająca, zbudowana tutaj u mnie w zakładzie. Pierwsze loty odbyły się na terenie lotniska Aeroklubu Łódzkiego. Oblotu dokonał pułkownik Zoń, pilot doświadczalny, wojskowy pilot doświadczalny. Następnie loty, próby na wodzie były przeprowadzone na terenie zbiornika wodnego w Jeziorsku. W 2009 roku zostałem członkiem grupy Archeo, która się mieści na terenie 32. Bazy Lotniczej w Łasku. I ta grupa trudni się od restaurowaniem starych samolotów historycznych, które były kiedyś na uzbrojeniu naszego wojska, czyli lotnictwa wojskowego. I ja przyłączyłem się do tej grupy i grupa Archeo ściągnęła z pomnika ze Śląska stary samolot, który był ponad 30 lat na pomniku, samolot TS-8B z konstrukcji Tadeusza Sołtyka. Ten samolot został rozmontowany na terenie Lotniska w Łasku. Ja, żeby pomóc kolegom w rekonstrukcji tego samolotu, zająłem się rekonstrukcją silnika. Tym bardziej, że pracowałem na tym typie samolotu, znam ten typ silnika i zająłem się renowacją tego silnika. Ten silnik po przywiezieniu do mnie do zakładu, po rozmontowaniu, po wyczyszczeniu, po obróbce galwanicznej, po naprawach, wygląda w takim stanie, jak go dzisiaj widzimy. Jest to stan, tak to powiedzieć, prawie że może można by go dopuścić do użytkowania w locie. W trakcie działalności firmy oprócz naprawy i przeglądów szybowców prowadzimy też przeglądy i naprawy samolotów Cessna, Piper, Moran i wiele innych. Gawrony robiliśmy też, AN-y, robiliśmy przeglądy, a równocześnie wykonujemy przeglądy i naprawy silników lotniczych. Takich firm jak Continental, Lycoming, Limbach. Ostatnio robiliśmy też Subaru i silniki australijskie Jabiru. W 2002 roku pojechałem na szkolenie do Stanów Zjednoczonych, w którym przeszłem szkolenie w trakcie, przy naprawie i remontach silników Lycoming i silników Continental. Do dnia dzisiejszego wykonaliśmy 300 silników lotniczych. Po ukończeniu tych szkoleń w Stanach otrzymałem certyfikaty. To jest certyfikat firmy Lycoming i posiadam też certyfikat firmy Continental i firmy Limbach. Spełniły się moje marzenia. Przez 50 lat działalności mojej robię to, co mi sprawia przyjemność, zadowolenie i <clears throat> za zasługi na polu działalności lotniczej dostałem wiele wyróżnień. Przez prezydenta Komorowskiego dostałem Krzyż Zasługi i wiele różnych wyróżnień branżowych. Chciałbym, żeby te tradycje, które ja prowadzę, przejęli moi synowie i żeby działalność lotnicza na terenie Łodzi i okolicy i Konstantynowa nadal była podtrzymywana i żeby młodzież wciągnąć dalej w działalność lotniczą. Mam nadzieję, że tradycje lotnicze w naszym regionie łódzkim nie zaginą i będą kultywowane przez dalsze pokolenia.